Czwartą eliminacją mistrzostw był 52. Rajd Polski. To najpoważniejsza krajowa impreza samochodowa. Rajd jest bowiem także eliminacją Mistrzostw Europy o najwyższym współczynniku trudności 20, co powoduje, że rokrocznie startują w niej znakomici kierowcy z całej Europy. Rajd tradycyjnie rozpoczął się prologiem na wzgórzach Andersach we Wrocławiu. Ta niezwykle widowiskowa próba przeprowadzana jest z myślą o tysiącach kibiców, którzy mogą bezpiecznie, na żywo obejrzeć mistrzowskie zmagania zawodników. Z numerem 1 Enrico Bertone i Massimo Chiapponi. To aktualnie liderzy mistrzostw kontynentu. Z numerem drugim Paweł Przybylski i Krzysztof Gęborys, mistrzowie kraju z 1994 roku. Już dwukrotnie zajmowali w rajdzie Polski trzecie lokaty. W sezonie 94 rajdu nie udało im się ukończyć z powodu defektu turbosprężarki. Ich Ford tym razem doskonale przygotowany. Czy dopisze im szczęście? Z numerem 7 Bert de Jong i Tom Hillen z Holandii. W 51. rajdzie Polski zajęli czwartą pozycję. W Mistrzostwach Europy 94 uplasowali się na szóstej pozycji. Należą do faworytów imprezy. Numer 8. Krzysztof Hołowczyc i Maciej Wisławski. Kibice z zaskoczeniem witają nową szatę graficzną samochodu. W pierwszych trzech rajdach startowali w teamie Toyota Castrol Stomil Olsztyn. W tej eliminacji w nowym. Stomil Olsztyn Mobil. To dla nich przełomowy start. Wtajemniczeni podziwiają ich odwagę, wiedząc, że startują nie dysponując częściami zamiennymi. Jeżeli auto zdefektuje, będą musieli się wycofać. Numer 16. Robert Herba i Andrzej Górski. Oni od lat nie mają szczęścia do rajdu Polski. 2 lata temu dachowali. Przed rokiem na siódmym odcinku specjalnym zdefektowała skrzynia biegów. Ale ten sezon mają bardzo udany. Samochód jest doskonale przygotowany. Czy tym razem dopisze im szczęście?
Numer 17 Wiesław Stec i Artur Skorupa. Ten kierowca z kolei zawsze bardzo dobrze spisuje się na Dolnym Śląsku. W 1994 roku był trzecim Polakiem na mecie. W tym sezonie toczy twardą walkę z Robertem Herbą o krajowy prymat w grupie N. Z numerem 18 Bogdan Hering ponownie z Barbarą Stępkowską. Przed rokiem byli najlepsi z polskich załóg w rajdzie polskim. W tym roku mają pecha. Z numerem 21 Waldemar Doskocz i Aleksander Dragon. Sezonu nie rozpoczęli zbyt dobrze, ale z rajdu na rajd jadą coraz lepiej. Jadą niezwykle dynamicznie. Drugi dzień rajdu. Przybylski i Gęborys liderują w klasyfikacji Mistrzostw Polski z dorobkiem 55 punktów. W tym rajdzie nie tylko chcą się umocnić na prowadzeniu w krajowej rywalizacji, ale także nawiązać walkę o zwycięstwo w imprezie. Krzysztof Hołowczyc i Maciej Wisławski zajmują w krajowej punktacji drugą pozycję z 52 punktami. Jadą od początku bardzo szybko, ale ich zmartwieniem jest, czy samochód wytrzyma trudy imprezy. Robert Herba i Andrzej Górski, trzecia lokata w Mistrzostwach Polski, po trzech rajdach 32 punkty. Ich ambicją jest zwycięstwo w grupie N rajdu Polski. Zadanie bardzo trudne, ale jak twierdzili zawodnicy przed startem, realne. Są dobrze przygotowani. Wiesław Stec i Artur Skorupa zgromadzili 28 punktów, co daje im czwarte miejsce w krajowej klasyfikacji. W rajdzie Elmotu wygrali z Herbą i Górskim. Tu jednak od początku mają problemy techniczne z Fordem. Serwisanci są bezradni. Będzie im trudno. Wicemistrzów Polski Bogdana Herinka i Barbarę Stępkowską prześladuje w tym sezonie wyjątkowy pech. Dotychczas mają zerowy dorobek punktowy, muszą ryzykować, ale jednocześnie muszą dojechać do mety. Trudne zadanie, ale się nie poddają. Waldemar Doskocz i Aleksander Dragon gonią, choć nie zawsze środkiem drogi. Sucha nawierzchnia sprawia, że mają szansę na dobrą lokatę. Po trzech rajdach są na szóstym miejscu w krajowej punktacji. Ósmy odcinek specjalny. Tu praktycznie rozegrał się rajd. Bertone i Chiapponi jadą jeszcze po suchym asfalcie. Kurzą. Nagły deszcz, prawie oberwanie chmury zaskoczyło zawodników. Przybylski i Gęborys stracą do Bertone 85 sekund. Hołowczyc i Wisławski 84 sekundy.
Herba i Górski 175 sekund. Herink i Stępkowska jadą na oponach bez bieżnika, tak zwanych slickach, tracą aż 297 sekund. Dragon i Doskocz trochę mniej, 178 sekund. Deszczowy odcinek zupełnie przewrócił klasyfikację. Bertone i Chiapponi liderują z dużą przewagą. Aby zmniejszyć szybkość na odcinkach specjalnych, organizatorzy ustawili szykany. Mimo to przeciętne na OS-ach dochodziły na górskich drogach do 115 km na godzinę. Trzeci dzień rajdu. Do mety pozostało już tylko 7 odcinków specjalnych. Wszyscy chwalą organizatorów. Poprzedni, 51. Rajd Polski, uzyskał najwyższą ocenę ze wszystkich imprez europejskich. W czołówce nic się nie zmienia. Prowadzi Bertone przed Hołowczycem, De Jongiem i Przybylskim. Herba i Górski wciąż najlepsi wśród Polaków w grupie N. Herink i Stępkowska odrabiają straty. Przegonili już Herbę, są trzecią spośród polskich załóg. Doskocz i Dragon też awansowali, zajmują czwarte miejsce za Herinkiem. Stec i Skorupa wciąż drudzy w krajowej grupie N. Hołowczyc i Wisławski zjeżdżają do serwisu. Coś niedobrego dzieje się z hamulcami. Pękły tarcze. Z powodu braku części zamiennych zapada decyzja. Tarcze z przednich kół zostaną przełożone do tyłu, tylne, mniejsze, ale całe, na przód. Czy uda im się w ten sposób dojechać do mety?
A rajd trwa. Przejeżdżają Przybylski i Gęborys. I są Hołowczyc i Wisławski. Udało się. Kibice cieszą się nie mniej niż zawodnicy. Herba w końcówce wyprzedzi Doskocza. Będzie 11. Herink finiszował znakomicie. Będzie 9. Doskocz popełnił błąd. Spadł o jedno miejsce. Będzie 12. Stec zajmie miejsce 13. Rajd Polski wygrali Bertone i Chiapponi.
Duże brawa dla tej załogi.
Krzysztof Hołowczyc i Maciej Wisławski zajęli wspaniałą drugą lokatę.
Myślę, że jest to oczywiście uzasadnione. Paweł i Krzysztof odbierają gratulacje.
Paweł Przybylski i Krzysztof Gęborys zajęli czwarte miejsce w klasyfikacji rajdu i drugie w polskiej klasyfikacji. Herink i Stępkowska trzecia lokata w polskiej punktacji oraz zwycięstwo w klasyfikacji Formuły 2 eliminacji Mistrzostw Europy. Robert Herba i Andrzej Górski zwyciężyli w Mistrzostwach Polski w grupie N.